Witam serdecznie. Nie wiem, jak mnie słychać, ale, ale myślę, że dobrze. Wszyscy tu hałasują. Nie jest tu spokojnie. Proszę Państwa, a witam z miejscowości nad Wolfgangsee, Sankt Wolfgang. Proszę Państwa, przeurocza miejscowość. Jeżeli nam się wydaje, że jest spokojna, to nie jest spokojna, ale można naprawdę dobrze się tu zabawić. Jeżeli ktoś chce popływać stateczkiem, może popływać. Właśnie odpływa wielki parowiec. Jeżeli ktoś chce popływać motorówką, może popływać. Jeżeli ktoś chce polatać samolotem, bardzo proszę. A może helikopterem nad Alpami, też bardzo proszę. Jeżeli nam to się wszystko znudzi, możemy siąść w jednej z tysiąca knajpek, wypić dobre piwo, dobrą kawę, a na końcu, proszę Państwa, przejechać się. Jeszcze raz pokażę ten parowiec. Musi być bardzo fajna i ciekawa sprawa. Wszystko pod słońce. Może pójdę do cienia, a zaraz dokończę to na końcu przejechać się. O, parostatkiem. No i można tak, tym parostatkiem po coś się pan wysila. Oczywiście par-, parostatek ma swoją nazwę, proszę Państwa. Kaiser Franz Josef. I nawet pierwszy. Ach, proszę bardzo. Słuchajcie, drżą mi ręce. Przeszedłem tutaj dobrych kilka kilometrów z psem, a pies nie był spokojny. Parostatek sobie odpływa. Stąd ta ręka mi cholernie drży. Popłynęli! No. A jeżeli już, proszę Państwa, znudzicie się wszystkim, ale proponuję to, to zrobić na początku, to należy, bo jest to główna atrakcja tego miejsca, wjechać Schafberg Bahn, czyli kolejką torową, napędzaną węglem, która właśnie stoi, zaraz Wam pokażę, tysiąc czterysta metrów w górę. Ha, ha, ha. tysiąc czterysta metrów po szynach. Na środku jest oczywiście Szyna z ponacinanymi rowkami, gdzie wchodzą koła zębate. Oczywiście kolejka cała nie jest ciągnięta, tylko pchana. Tu mamy lokomotywkę, a tu mamy wagonik, do którego teraz wchodzą ludzie. Spodziewamy się przedniej zabawy. Moi drodzy, nie będę nagrywał jazdy tą kolejką, jako że znajdziecie ją na YouTubie. Na pewno. Chcę tylko pokazać, że pomimo tego, że kolejka co dwadzieścia minut odjeżdża, to nasza kolej jest dopiero, moi drodzy, za dwie godziny. I dlatego mówię, żebyście najpierw zarezerwowali sobie bilety, a potem użyli wszelkich innych atrakcji. Myśmy o tym nie wiedzieli. No to jedziemy na ten Schafberg, na którym, moi drodzy, znajduje się... Widzicie to schronisko? Na urwisku? No to właśnie tam będziemy. Stamtąd zrobię kilka zdjęć zupełnie na swoim blogu. Pamiętajcie, Wolfgangsee i Sankt Wolfgang, czyli miejsce, gdzie odchodzi właśnie ta kolejka na wzgórze Schafberg. tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy metry. Kolejka na wysokość wjeżdża bodajże tysiąc czterysta kilkadziesiąt, bo już nie pamiętam, metrów. Żegnam Was z uroczego miejsca w Austrii i polecam przybycie tu choćby na ten jeden dzień, taki jak my. Chmurka.